Witajcie kochani, w dzisiejszej Ewangelii będziemy czytać o uczcie, którą urządzono dla Jezusa w Betanii. I tam pojawia się taki moment, w którym Maria bierze funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaszcza nim Jezusa stopy, a włosami swymi je ociera. I tutaj bardzo, bardzo mnie dotyka ten, to słowo olejek, olejek nardowy. I, I potem jeszcze jest takie zdanie, a dom napełnił się wonią olejku. Bardzo mnie to porusza, bo, yy, bo ta scena yy, każe mi zadać samej sobie pytanie, czy ja pachnę Bogiem? Czy ja roztaczam wokół siebie woń Jezusa? Czy ja tak jestem przesiąknięta relacją z Nim, byciem z Nim, yy, byciem w przyjaźni z Nim, że Nim wręcz pachnę. Że roztaczam właśnie tą woń Jego olejku wokół siebie. Czy zaprowadzam to, tą relację z Nim w swoje relacje z najbliższymi, z dziećmi, z przyjaciółmi, z, w pracy, z szefem. Czy pachnę Bogiem? Jeśli tak, to super. A jeśli nie, to co mogę w swoim życiu zmienić, żeby zacząć nim pachnieć? Trzymajcie się, dobrego dnia. Roztaczajcie wokół siebie woń olejku Jezusa. Z Bogiem. Pa!